No hej, witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. W dniu dzisiejszym zrobimy coś mega pysznego i zdrowego. Będzie to szpinak, a raczej pasta ze szpinaku z ziarnami. Przygotowałem tutaj sobie szpinak 650 gram, ale całości nie będę potrzebował. Może później pokażę Wam, co zrobię z reszty. Z tego ujmiemy tylko część. Tego będziemy potrzebować na pewno oliwę z oliwek, pieprz, sól, no jeden ząbek czosnku, płatki. Mamy te płatki migdałowe, mamy siemię lniane, mamy nasiona chia i mamy tutaj jeszcze proso. Ale co fajne, mamy też i otręby pszenne, więc też troszeczkę damy. Musimy przygotować sobie blender i naczynie, w którym będziemy blendować. Wsadzimy w pierwszej kolejności po jednej łyżeczce z wszystkich nasion. Jedna łyżeczka nasion chia. Siemię lniane, również jedna łyżeczka. Jedna łyżeczka prosa. Jedna łyżeczka płatków migdałowych i jedna łyżeczka otrębów pszennych. Obierzemy sobie jeden malutki ząbek czosnku i pokroimy drobno. Wrzucamy do naszego blendera. Teraz duża, porządna garść szpinaku. Trochę pieprzu. Również soli. Jedno żółtko, ale spłynęło mi po liściach na dno. No i oliwa z oliwek. Teraz wkładamy blender i blendujemy na papkę. Mamy już fajną papkę, ale wyszła za rzadka. I teraz co robimy? No właśnie, do tego mamy otręby pszenne. Słuchajcie, dorzućmy troszeczkę tych otrębów, zagęści to nam się i będzie lepsze, będzie gęściejsze, będziemy mogli rozsmarować na kanapce. Ja, kochani, zrobiłem w dwóch wersjach, tu tak jak widzieliście, a tutaj z dodatkiem jednej łyżki śmietany. Delikatnie możemy posypać koperkiem, zrobić jakiś wystrój, pietruszka, może coś czerwonego. Do tego chrupiące pieczywo i pomidorek. Kanapeczkę można posmarować masłem, ja proponuję bez. Spróbujcie, naprawdę pyszne i zdrowe.